Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was w Fizjoacademy.
Dobry.
Ze mną jest Karolina.
Dzień dobry, cześć.
Dzisiaj jesteś w roli eksperta, no bo jesteś w roli eksperta, no bo finalnie prowadzisz, e, masz spółkę z o o, masz e, w tym odnowę klinik i jesteś tam w roli, oficjalnie w roli,
Nowa rola. <laughs> Mhm. Jestem, no mam dwie role. Mam rolę prezesa i menadżera.
dokładnie. No i to trzecia jeszcze, no bo jeszcze jesteś, jesteś fizjoterapeutą, czyli jesteś w trzech rolach e, w jednym miejscu.
I fizjoterapeutą. W jednym miejscu. Tak.
E, no i e, jak się czujesz w tych rolach? Powiedz, która rola dla Ciebie jest taka dzisiaj wymagająca?
Chyba na, najlepiej się czuję w roli fizjoterapeuty, bo już mam ją sprawdzoną przez lata. <laughs> Najbardziej wymagająca jest dla mnie jeszcze rola menadżera,
Mhm.
ale tak, menadżera, lidera, ale bardzo jest ciekawy proces, jak, jak wychodzę czasem w rolę prezesa i widzę samą siebie w roli menadżera, w których, w których momentach nie dociągam albo w których momentach potrzebuję jakiegoś wsparcia, więc balansowanie między tymi dwoma rolami jest ciekawe.
Menadżera lidera, nie? Mhm. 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 E, rozwijające?
O, na pewno. <laughs>
Nie? E, wyjścia z roli, no bo miałaś wcześniej swój gabinet, w którym byłaś jednoosobową działalnością gospodarczą, no i sobie pracowałaś.
Tak.
No i postanowiłaś, żeby wyjść trochę szerzej i zacząć budować biznes oparty o zespół, o ludzi i o spółkę i o to, żeby finalnie móc mieć wybór, czy być w tej branży, czy na przykład podróżować po świecie.
Na przykład.
Taka jest rola, nie?
Tak.
Znaczy taki jest cel. No, chcielibyśmy dzisiaj pogadać o sześciu fundamentach stabilnego biznesu, jeśli chodzi o, o branżę fizjoterapii.
Mhm. Tak.
Pierwszym fundamentem, o którym warto, myślę, pogadać, to są źródła pozyskiwania pacjentów.
Mhm.
No bo wiemy, nie? Wiesz, ty, wszyscy eksperci, wiesz, fizjoterapii, wszyscy, co prowadzą zajebiste biznesy jednoosobowe, nie?
Tak.
Mówią, że najważniejszym elementem są polecenia i żaden dobry fizjoterapeuta nie potrzebuje żadnego marketingu.
Mhm.
Ale my się z tym zajebiście zgadzamy przecież, nie?
Oczywiście.
Bo to jest najlepsze źródło, które powinno służyć wszystkim.
Tak.
Ale nie mówimy wtedy o biznesie.
Nie.
To, to jakie są jeszcze fundamenty, twoim zdaniem, z perspektywy dzisiaj prezesa, menadżera, fizjoterapeuty, z których korzystasz w swoim właśnie biznesie?
Mhm. Na pewno z poziomu fizjoterapeuty ja zauważam to, że ym, polecenia są super, ale pojawia się może nie problem, bo to jest też świetne, jak chcę tego pacjenta oddelegować albo jak chcę ich mieć więcej, oddelegować do innych fizjo.
Mhm. Mhm.
Nie, oni chcą do mnie.
Mhm.
No ale ja się nie rozdwoję i nie rozstroję, więc tutaj faktycznie polecenia, ym, potrzebne jest to, żeby, żeby pokazywać tą kadrę całą dalej.
Mhm.
Więc myślę, że dobrymi, y, dobrymi metodami są, no, z mojego doświadczenia social media, Facebook, Instagram czy reklamy.
Mhm. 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 Czyli lidowanie tak zwane, nie?
Tak, tak.
Mhm.
Żeby, no po pierwsze móc dotrzeć do większej liczby osób, dać poznać tym ludziom naszych terapeutów, bo są tacy, którzy dopiero zaczynają tą drogę, na przykład pracują u mnie, więc moim zadaniem też jako menadżera jest ich przedstawić trochę światu i pokazać ich światu.
Mhm. Mhm. No, skądś muszą do nich trafić, prawda?
Tak, no ludzie muszą wiedzieć, że istnieje ktoś taki w moim gabinecie, więc, więc polecenia są super, ale one są takie, wiesz, osobowe, jednostronne, natomiast żeby, żeby wyjść szerzej, no to faktycznie social media i, i reklamy w tych social mediach, no to to jest dla mnie główne źródło e, promowania się.
Tak. Mhm. Mhm. Jedne z. No bo całe oczywiście media społecznościowe, ale jest cała część googlowska, nie?
Tak. O tak, no to jest jeszcze kolejna rzecz.
Część googlowska, która jest no, kluczowa, no bo wiemy dzisiaj, jak pacjent nie ma polecenia, nie ma, od kolegi nie dostał fajnego terapeuty, no to co bierze?
I strona.
Wyszukuje w Google'ach, prawda?
Tak.
No i teraz tutaj narzędzia są kluczowe. Pierwszym, z które korzystacie, to jest
Na pewno jest wizytówka Google'a, bo takich pacjentów też jest dużo.
podstawa, wiadomo, tak,
Na pewno jest strona, bo takich pacjentów jest też mega dużo, którzy dzwonią ze strony.
kluczowa i chcą się wyedukować trochę, nie? No bo jednak trochę tych treści jest, żeby rozwiązywać problemy te, które ludzie wyszukują w sieci.
Zazwyczaj jest tak, że jak ktoś dzwoni ze strony, to dzwoni już, bo przeczytał jakiś artykuł, bo gdzieś tam doszedł do czegoś i już dzwoni.
Tak,
To jest taki już trochę ocieplony kontakt, bo on już jest zdecydowany, że się chce umówić. Jakby nie trzeba go często przekonywać, jeżeli mówimy o takim procesie sprzedaży.
dokładnie. Tak jest.
No i trzecia, no to są według mnie całe właśnie social media, nie?
Takim fundamentalnym narzędziem, którego korzystasz z, w swoim gabinecie w Odnowie Klinik, jest znany lekarz, no bo chcąc nie chcąc jest to narzędzie googlowskie, prawda?
Znany lekarz. Tak.
Które wykorzystuje dokładnie tę samą mechanikę, co strona internetowa, ale ma dużo większe dzisiaj zasięgi niż my jako tam struktura gabinetu, no bo jest gigantem, który ściąga ruch konkretnych pacjentów, którzy szukają konkretnych specjalistów.
Mhm. W medycynie. Mhm. Dokładnie.
No i nie mając tego narzędzia, jest ciekawą sytuacją w biznesie, no bo tam są tylko pacjenci, no, którzy szukają rozwiązania.
No trochę to jest takie zamykanie się na, no, na pacjentów.
No, ale jest drogi, uważaj, nie? Więc i się nie opłaca. Drugim fundamentem jest świadomie zarządzanie finansami. No i Karolina, jak czujesz ten temat, jeśli chodzi o zarządzanie finansami, przepływem budżetów reklamowych, e, patrzenie na grafiki otwartych drzwi, wiesz, ile możesz przyjąć pacjentów, no bo to wszystko łączy się z, tak naprawdę z dążeniem do swojego celu, prawda?
Mhm. No to jest temat, nad którym pracuję.
Mhm.
On czasem mi sprawia, może nie trudności, ale, ale widzę, że czasem muszę mu poświęcić trochę więcej uwagi, bo są momenty, w których nie kontroluję na przykład tych finansów i muszę usiąść i muszę je policzyć i muszę ustalić te wszystkie sufity, żeby wiedzieć, jaki mogę mieć przepływ tych pacjentów, przepływ, przepływ ludzi przez, przez gabinet.
Mhm. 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 No ale dzisiaj z Twojego doświadczenia wynika, że to jest fundament, Czy bez tego fundamentu da się coś więcej stworzyć świadomie?
Nie, dla mnie to jest fundament, <laughs> ponieważ jeżeli ja nie wiem, jaki mam sufit, nie wiem, ile mogę przyjąć pacjentów, ile finansowo mogę, że tak, kiedy mogę na przykład myśleć o rozwoju kolejnego gabinetu, albo kiedy mogę myśleć o tym, żeby zatrudnić nową osobę, no to, no to nie wiem, co się dzieje w gabinecie.
Mhm. Mhm.
No to jest trochę tak, jak kiedyś usłyszałam, że jest statek, jest kapitan, ale ten statek jest na wakacjach, on sobie tak płynie, gdzie chce.
Dokładnie tak.
Więc tak, myślę, że to jest mega ważny temat, żeby wiedzieć w ogóle, no, na czym się stoi.
Tak. No jest to na pewno jeden z kluczowych fundamentów e, świadomego rozwoju e, w tym biznesie. Trzecim fundamentem jest e, jasna i świadoma strategia cenowa. E, I tutaj no, to też bardzo, kawał, bardzo duży kawał roboty zawsze jest do wykonania, prawda? Z ustaleniem odpowiednich cen, które no, są wewnętrznym wyrazem tego, jak dzisiaj się czujecie.
Tak. Cena to jest mental.
Mhm.
Tak.
No i jak z tym się masz, jak z tym pracujesz i jak wprowadzasz to do zespołu, jeśli chodzi o właśnie ten system cen w gabinecie.
To mhm. Ja już jestem na takim etapie, że nie ma to dla mnie aż takiego, może nie, że nie ma znaczenia, ale ja się czuję dobrze ze swoimi cenami i jakby jestem ich świadoma i uważam, że, że są one odpowiednie za wartość, i, y, którą jakby daję pacjentom. Ale faktycznie to jest proces, który też musiałam przejść, bo było mi trudno podnosić ceny, bo jakby jest to stres.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, myślę, że po pierwsze to idzie trochę z doświadczeniem i jakąś, z jakąś wiedzą, ale też idzie to z, z całym zapleczem gabinetu, który jest, bo pacjenci często jakby, wiesz, nie, nie widzą, idą do jednego fizjoterapeuty, ale w tle jest jeszcze cała masa czasem innych rzeczy, które możemy mu zaproponować, tak?
Mhm. Zgadza się.
Więc ta wartość wzrasta nie tylko o samą osobę jako fizjo, ale o, o cały gabinet, który jest, więc
Wygląd gabinetu, czystość gabinetu, jakość usług, jakość technologii, jakość wiedzy, ale przede wszystkim fundament to jest poczucie własnej wartości lidera, jak również fizjoterapeuty.
tak, tak, dokładnie, myślę, że tak,
No i to jest coś, nad czym na pewno warto pracować. Czwartym fundamentem, który jest no, mega kluczowy, jeśli chodzi o już szerszy rozwój gabinetu, jest proces i obsługa pacjenta.
tak.
No i jak ty się w tym odnajdujesz? Macie już jakieś konkretne procesy, budujecie je, na jakim etapie jesteście, jeśli chodzi o, o właśnie...
Mhm. Wdrażamy taki proces, na, na pewno mamy proces obsługi pacjenta pierwszo, który pier, po raz pierwszy przychodzi.
Nowy PESEL się pojawił.
Tak, tak.
Mhm.
I mamy taką, taką procedurę, jak można to nazwać, procedura obsługi, obsługi takiego pacjenta, czyli przeprowadzenia go od momentu wejścia do gabinetu do momentu wyjścia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiadomo, że to są takie aspekty związane z, jakby z naszym wizerunkiem, żeby, żeby to było ym, kluczowe.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi już o samą pracę fizjoterapeuty, to znowu tutaj wracamy trochę do tego mentalu, bo to jest mega kluczowe, żeby, no, żeby ten pacjent poczuł się bezpiecznie, więc to my jako fizjoterapeuci jesteśmy tymi osobami, które prowadzą tą terapię. Nie pacjent prowadzi się sam, więc mega kluczowe tutaj są takie z mojej strony przynajmniej szkolenia dotyczące, wiesz, języka, jakim językiem mówić do pacjenta, żeby się go nie pytać, czy pan chce, a może by pani mogła, a może tu, tylko no jakby już wejść w tą rolę tego mm, profesjonalisty i, i poprowadzić tą terapię.
Mhm. Mhm.
No i też mieć taki plan, żeby w ogóle ten pacjent wiedział, po co w ogóle, jaki to jest cel, bo, bo wiesz, często ludzie przychodzą, bo coś ich boli, ale to jest jakby tylko taki początek tych dolegliwości, one sięgają o wiele głębiej, więc rozbicie tego na jakieś cele krótko, długoterminowe jest też mega kluczowe, żeby ten pacjent w ogóle wiedział, dokąd idzie.
Mhm. No tak. No, to jest mega kluczowe, czyli bycie ekspertem jako lider, bycie ekspertem, żeby móc przekładać to na swój zespół, jest kluczowe.
Tak. Mhm.
No bo z doświadczenia jednak wynika, że jakaś część naszego rynku fizjoterapeutycznego jest dupami wołowymi, a nie ekspertami w gabinecie, nie obrażając nic tego, co potrafią robić medycznie, bo to w ogóle nie o to chodzi.
Nie no, oczywiście, że nie. Tak.
Chodzi o, o samo słownictwo dla pacjenta. Wyobrażasz sobie, że ktoś przychodzi do lekarza i lekarz mówi, czy chciałby pan wybrać sobie taką tabletkę, czy taką tabletkę? Proszę sobie wybrać, żółta czy czerwona? Albo w Matrixie niebieska, albo czerwona.
No właśnie chciałam powiedzieć, że w Matrixie by się spytali.
I tak właśnie jakaś część czujesz, a fizjoterapeuci tak prowadzą właśnie rozmowy, którzy nie są ekspertami, e, właśnie każąc, no właśnie, i to jest ten fundament czwarty, który jest mega kluczowy, żeby być po prostu ekspertem dla pacjenta, szczególnie w komercji, bo w funduszu nie musicie być ekspertami.
No nie wyobrażam sobie iść do takiego lekarza. O, może tak. Ja sama tak prowadziłam rozmowy. Tak.
Piąty fundament to,
Działający system zapisów i, i zarządzanie czasem.
upraszczając, czyli system rezerwacji online, system powiadomień dla pacjenta, system rejestracji, system cały ten, którego jest potrzebny, żeby nie gubić po prostu ruchu, czyli jak już wytwarzacie jakiś ruch marketingowy, żeby go po prostu samemu sobie nie przepalać.
Dokładnie, dokładnie.
No i jakie tu masz doświadczenie? Jak, z jakich systemów korzystacie, żeby to jednak funkcjonowało dobrze?
Na pewno korzystamy z, z rezerwacji online, ze znanego.
Mhm.
Korzystamy z, z recepcji, więc jakby jest, jest też osoba, która, która jest pod telefonem.
Mhm. Mhm.
I, I jest też narzędzie CallApp, które jest w stanie wysyłać do pacjentów es em esy, kiedy my nie możemy odebrać telefonu.
Mhm. Mhm. No, y, dla, zależy w którym oczywiście etapie się znajduje wasz gabinet, są różne rozwiązania, tak?
Tak.
E, najprostszym rozwiązaniem dla pojedynczych fizjoterapeutów wtedy, kiedy te grafiki są napięte, kiedy już siedzą po sześć siedem godzin w gabinecie, no a pacjent dzwoni, on nie wybiera, prawda? To są proste narzędzia aplikacyjne jak Kolab właśnie, który za Ciebie automatycznie wysyła es em es a i informuje tego pacjenta, że wiem, że dzwonisz. Wiem, że dzwonisz. Nie szukaj konkurencji, napij się kawy teraz, ja do Ciebie zaraz oddzwonię. I to jest jakie kluczowe, no bo załóżmy, że ktoś dzwoni z wizytówki Google'a, nie zna Cię, no i siedzi przed komputerem. Ma do wyboru cztery gabinety. No dzwoni do jednego, nie odbiera. To nie będzie łaskawie czekać, aż odbierzesz telefon albo dzwonisz, nie?
Tak. I to się zdarza.
Ile razy się zdarzyło, Karolina, w Twoim karierze, że oddzwoniłaś, a pacjent ci powiedział, ale ja już się zapisałem gdzie indziej.
No, ponad dziesięć na pewno, myślę, że więcej.
Nie? Więc to są narzędzia kluczowe do rozwoju biznesu, żeby nie przepalać ruchu, którego, który będziecie generować. I jeszcze jedna ważna, ważny element, zarządzanie czasem, Karolina, czyli ten moment, w którym masz już full pacjentów, no ale wiemy, że biznes nie polega tylko na robieniu pacjentów, tylko jest części administracyjne, części marketingowe, odpisywanie, różne inne rzeczy, które trzeba zrobić. No i z Twojego punktu widzenia, bo też byłaś w takim miejscu, jak zarządzałaś tym czasem wtedy, nie wiem, jak to widzisz dzisiaj?
Mhm. Teraz się trochę śmieję, bo to, te wszystkie rzeczy administ-, znaczy nie, rzeczy marketingowe to, to ja w ogóle to je bardzo kocham, lubię, więc, więc tu tak, więc był na to czas.
Mhm. Tu płynęłaś, tu zawsze było na to czas.
Rzeczy jakieś takie, wiesz, księgowe, faktury, o, to zostawiałam na ostatnią chwilę i tutaj moje zarządzanie czasem było słabe. Do momentu, w którym jakby, wiesz, doszłam do momentu, w którym powiedziałam, że no kurde, nie chcę tak, więc podjęłam decyzję, że, że no ja, ja sobie skróciłam trochę czas pracy z pacjentami i ustaliłam sobie jeden taki dzień w tygodniu, który jest dniem takim administracyjno-marketingowo, menadżersko zarządzającym.
Mhm. Mhm. Trzeba to zrobić.
Tak.
Czyli zobaczcie, jaki prosty case. Po prostu trzeba, trzeba umówić się z samym sobą w kalendarzu, tak jak umawiasz pacjenta.
Tak.
Czyli masz swój czas, żeby nie marnować czasu, w którym jesteście z, w domu, z rodziną i marnować teraz, bo to jest wasz czas, tylko w kalendarzu waszej pracy ustalacie sobie przestrzeń, w którym normalnie umawiacie jak pacjenta, to umawiacie, że w tym, w tej godzinie pracujecie na przykład nad postami, z fakturami e, lub uzupełnieniem czegokolwiek i ustalacie to w kalendarzu waszej pracy.
Tak.
I to jest zarządzanie czasem mega kluczowe, którego rzadko któryś z Was robi, bo często o tym właśnie rozmawiamy na mentoringu. Więc case mega ważny. Sami się umawiajcie ze sobą na odpowiednią pracę w waszym kalendarzu. Fundament numer sześć. To jest jasno sprecyzowane cele tego, dokąd idziecie, czyli tak zwana strategia. No bo trudno jest chcieć dojechać do Warszawy, nie wyznaczając sobie, że tam chcemy dojechać.
Mhm. Tak.
No to jakbyśmy wyszli z domu, no to jaki pociąg wybierzemy, jaki rodzaj transportu, jeśli nie wiemy, dokąd nawet chcemy jechać.
Dokładnie.
No i teraz w Twoim przypadku i w Twoim biznesie, jak organizujesz sobie ten element właśnie?
Ten element był na początku dla mnie trudny, bo moim celem był rozwój, ale ja nie miałam od początku, że to jest rozwój i ja chcę wylądować tam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby jest rozwój, ale dalej jestem otwarta na różne, różne rzeczy, które się pojawiają, różne współprace, bo to też jest taka otwarta przestrzeń.
Mhm.
Natomiast teraz zauważyłam i teraz już prościej jest mi te cele wyznaczać i wyznaczam je sobie na, no mam duży cel taki w przód, który chcę osiągnąć i mniejsze celiki, takie działania, które mają mnie do niego doprowadzić.
Mhm. Mhm.
Natomiast jest to dla mnie cały czas praca.
No, po pierwsze, że jest to praca z umysłem, bo wiemy, jak lubi się rozpraszać, jak lubi sobie polecieć w lewo i w prawo, bo tam jest inne fajne rzeczy do robienia.
Mhm.
Jeśli się nie ma tych celów, to potrafimy się tak rozproszyć, że czasami dwa, trzy, cztery, dziesięć lat jesteśmy rozproszeni i zapominamy, dokąd idziemy, no bo nie ma dokąd iść.
Dokładnie tak. Mhm.
I te cele pomagają nam w tym, że nawet jak się rozproszymy, to przychodzi taki moment, w którym jestem w stanie go zauważyć. Ej, czekaj, czy ten element, który ja teraz robię, to mnie przybliża do tego celu, który sobie wyznaczyłam. O, o nie, no, no właśnie nie. Aha, okej. I teraz to jest ten kluczowy cel, który powiedziałeś, czyli duży cel, który jest dosyć odległy, a potem podzielenie go na mniejszych, mniej, mniejszych parę celów, które jasno nakreślają nam drogę.
Mhm.
Oczywiście ona może iść za wile w prawo, w lewo, ale finalnie idziemy do punktu na mapie, który jest wyznaczony.
Dokładnie.
I to jest fundament jeden najważniejszy, jeden z najważniejszych, który robimy na początku.
Tak.
Bo bez jasno wyznaczonych celów wszystkie fundamenty wcześniejsze będą tylko zlepkiem jakichś informacji, które e, robimy, ale nie wiemy w sumie po co.
Gdzieś idziemy, ale nie wiadomo gdzie.
Dokładnie tak.